Why do you come?
W porządku? Wchodzimy na wizję. 3, 2, 1. Z tej strony Gillean Jordan. Nadajemy na żywo z Japantown, gdzie doszło do incydentu w trakcie parady upamiętniającej Saburo Arasakę. Naoczni świadkowie donoszą o strzelaninie na jednej z odświętnych platform, którą miała przemieszczać się Hanako Arasaka. W tej chwili nie jestem w stanie podać więcej szczegółów. Wciąż czekamy na oficjalny komunikat korporacji w tej sprawie. Sytuacja wydaje się zaogniać. Jeśli możecie, omijajcie Kanzaki Street. W porządku? Wchodzimy na wizję. 3, 2, 1. Z tej... Ej, nie pchaj się w kadr! Pieprzyć to. Robimy powtórkę! 3, 2, 1. Z tej strony G... Ej, nie pchaj się w kadr! Dzięki, niektórzy tutaj pracują.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.